trzynastego luty. Dochodzi druga. Uff. Jednak trzeba co drugi, trzeci dzień przychodzić. Za czwarty najpóźniej. Ostatni raz w niedzielę byłem. Ach, zimno. Zastanawiałem się dzisiaj, o czym mam mówić, ale, ale już sam nie wiem. Dzisiaj taki mam luźny dzień. Cały tydzień było tak, że prawie codziennie, codziennie. Rano o szóstej, piątej pobudka. Odśnieżanie długiego chodnika, spalanie aut, wiatr. No dzisiaj trochę tak, powiedzmy, gdzieś tam u góry wieje, bo wiatr jest z tamtej strony od zachodu. Nie ma z północy. Dostałbym po plecach, gdyby był z północy. No i to i tyle. Uff. Ostatnio myślałem też troszkę o tym. Pod ostatnim filmem zamieściłem link do filmu Andrzeja Tomickiego. Bardzo fajne rzeczy tam znalazłem na temat właśnie, w ogóle ten film, który wysłałem, gdzie, gdzie opowiadał wiele rzeczy. Praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nim się zgadzam. Fakt, jem mięso. Ale też już od kilku lat nie jem wieprzowinę, ryb bezłuskowych, owoców morza. Wszystko to, co jest zabronione przez Boga. To jest napisane w Starym Testamencie. No i tak się generalnie zastanawiałem. Takich ludzi jest, jest bardzo duża masa, takich pozytywnych, którzy chcą coś powiedzieć, chcą, chcą coś przekazać. Jest dziad Wszechwiet i tam te wszystkie teoria tego, czy teoria, dla mnie to prawie oczywiste jest tej wielkiej powodzi, Moonflow, kiedyś Ether T V, jeszcze, jeszcze trochę tych, tych youtuberów. Tylko zawsze jedna rzecz się nie zgadza. Nie ma, nie ma tych ludzi miejsca dla Boga. Wiesz, nawet nie chodzi, nie muszą wierzyć w Boga, ale dość prostą, logiczną, oczywistą rzecz. Ktoś to wszystko stworzył. Istnieje absolut. Istnieje siła sprawcza tego wszystkiego. Wystarczy spojrzeć na budowę ludzkiego ciała, na budowę wszechświata, fizyki kwantowej.
Ten super zaprogramowany, naturalny system, który widzimy wokół siebie, natury, człowieka, nie, nie wziął się z jakiegoś <laughs> wielkiego wybuchu, nie wziął się, nie wiem, z ewolucji od małpy. To jest, to jest, to są teorie tak naprawdę poparte oszukańczymi tezami, lansowane przez system, lansowane przez rody finansowe, po to wszystko, żeby właśnie odciągnąć nas od Boga. I tutaj, tutaj jest bardzo ważne, że choćby, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale ludzkie D N A. Ludzkie D N A to są chromosomy, to są cztery chromosomy. No jakby je zamienić na cyfry zero, jeden, dwa, trzy, no to mamy cztery cyfry. I tutaj już jest analogia do tego, co my jako ludzie stworzyliśmy, czyli system zero-jedynkowy. Popatrzcie, nie jesteśmy w stanie wyjść z zero, jeden i przejść do zero, jeden, dwa. Nie wiem nawet, ile jeszcze tam, że tak powiem, procent nam zostało do tego przejścia. Dodatkowo bitcoiny, na przykład te komputery, koparki, mało kto o tym wie, ale szukają, poszukują liczb pierwszych. To jest nieustanne poszukiwanie liczby, kolejnej liczby pierwszej. Czyli mamy zaprzęgnione dziesiątki tysięcy komputerów, koparek na świecie, czy tam może setki tysięcy, nie wiem, ile ich jest. No i, i zobaczcie, każdy nasz jeden organizm to jest czterdzieści miliardów komórek. Każda jedna z unikalnym kodem genetycznym D N A, czterech chromosomów. Jakby rozłożyć na części pierwsze, wypisać na kartce, no to mamy około prawie dwóch metrów, metr dziewięćdziesiąt szerokie, a długość milion trzysta, milion trzydzieści, pięćdziesiąt milionów kilometrów. Czyli teoretyczna rzekoma odległość do Księżyca, Ziemi do Księżyca. <laughs> Więc ja się śmieję, bo no kto mógł zaprogramować coś takiego? Przypadek? To jest niemożliwe. I to jest właśnie ten istotny szczegół, który nas odróżnia od wszystkich innych ludzi. Ja z tych porad ludzi bardzo często korzystam, nie żeby, żebym ich nie cenił, ich bardzo cenię. No dzisiaj mm, pani Agnieszki Kazany bardzo fajny yy, wykład z, ze stycznia, z Sosnowca usłyszałem i niesamowicie właśnie co mogę kupić w aptece i sobie nawet to zamówiłem wszystko. Niesamowite rzeczy. Aliofil, jakieś tam jeszcze inne medykamenty. I ja z tego korzystam. Ale kluczem jest do, do wszystkiego Bóg. Zrozumienie tego wszystkiego, co nas otacza, co nam może zaoferować. Niestety Kościół, religie, oni nam ten Bóg, obraz Boga wypaczyli. Spowodowali, że Po prostu obrzydł nam. Nie wierzymy w to. Bajki, choćby Disneya, jakieś te stare kresnówki, zawsze kreskówki, gdzie był diabełek i aniołek. To wszystko podświadomie rodzi, że to, że to bajka. Ludzie, którzy, którzy całe życie są zapętleni, tak jak wcześniej mówiłem, żeby, żeby zrobić te rachunki. Wcześniej ich starość została doprowadzona do takiego poziomu dzieciństwa. Zamiast się rozwinąć, zamiast być super inteligentnym, być o morze doświadczenia, doświadczeniach lepszym od młodych ludzi, niejako sterować. No przecież kiedyś mówiło się, że z wiekiem idzie i mądrość, a dzisiaj już tego, tego nie ma, bo, bo to odżywianie, bo te wszystkie choroby wywoływane przez całą chemię, to wszystko, co widzimy dookoła. Taka jest rzeczywistość dzisiejszych czasów. I, i warto, warto być, jak to się mówi, za Pan brat z Panem Bogiem, żeby mieć tą mądrość, bo Bóg daje mądrość. Można być zdrowym, można być inteligentnym, rozwijać swoją inteligencję, rozwijać doświadczenie życiowe. No i być, być w tym, że tak powiem, czasie i okresie końca, który przeżywamy i przeżywać go, powiedzmy, w spokoju, w miarę spokoju. Śmieszy mnie, bo ostatnio bliska mi osoba mówi: o, musi, musimy coś tam, musi coś tam kupić drzwi, zrobić jakiś remont. A ja jej odpowiadam: <laughs> ja cię w ogóle nie rozumiem, ja cię szanuję, ja w ogóle rozumiem, ale po co ci to? Żyjemy w czasach końca. To już jest bliskie, to już jest niemal pewne. Po co ci robić ten remont? <laughs> I tak właśnie wielu ludzi jest zaprogramowanych. Chodzi nawet do kościoła, wierzy może w Boga tego religii, ale oni nie żyją, nie żyją. Motywacją ich życia nie jest... Ich życie nakręca właśnie remont, ich życie nakręca jakieś czasy, jakieś tym podobne rzeczy, jakieś takie zajawki, coś za miesiąc, dwa zrobić. A nie żyją, powiedzmy, tym, tą wiarą, nadzieją przyjścia Chrystusa, że to zaraz może być. To jest bardzo bliskie. Zostawię link też w filmie właśnie do ostatniego artykułu Bartka, który zamieścił siebie Henryk też na stronie. Niesamowite cytaty, niesamowita moc Słowa Bożego i to, co człowiek żyje, że nie samym chlebem, ale każdym słowem z ust Bożych. Tym się też żyje.
Dzisiaj się też trochę już zaczynam telepotać, ale właśnie chcę. Chcę sobie zrobić coś takiego, żeby wejść w tą hipotermię. Nogi już mi telepoczą. Po prostu spróbować. I tak jestem mało zanurzony, trochę jednak wieje. Przez chwilę wiało. Minut dwie. No i zobaczymy. Życie takie w takim stanie jest o wiele lepsze. O wiele lepiej można reagować na wszystkie te sytuacje, które nas atakują do końca. Problemy, stresy, które daje nam system. Postaram się jeszcze jakieś ciekawe linki, opisy pod tym filmem zamieścić. No teraz mi skład i ład mojej mowy, jak widzicie, jest drżący. Rano było minus piętnaście. Teraz jeszcze chyba jest minus osiem. No ten wiatr potęguje pewnie. Odczuwalnie jest więcej, parę stopni. <laughs> Co ja wam mogę powiedzieć? Trzymajcie się ciepło, jak zawsze. Dobrego póki co dnia. Wchódźcie na moje te opisy, linki, które wam wysyłam. One są naprawdę wartościowe. Zawsze można czegoś się dowiedzieć, coś usłyszeć. Górę serca. Spoglądajcie częściej w niebo. Jest niesamowicie, uwierzcie. Niebo, natura. To jest coś niesamowitego. Bóg nam stworzył piękny świat. I oczekujmy też tego nowego świata, nowego Jeruzalem. Musi być niesamowity. Będzie niesamowity. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Być może jutro. Jak wszystko mi wyjdzie dobrze, to będzie jutro. Kolejny film. Jak to robić jak szefie.